Letnie okno transferowe zamknięto w tym roku piątego października. Z racji strat poniesionych przez kluby w wyniku pandemii miało być ono uboższe w wielkie transfery, ale nic z tych rzeczy. Najwięksi nadal wydają grube miliony. dziesięć transferów przekroczyło barierę pięćdziesięciu milionów euro. Jednak z wieloma piłkarzami rozwiązano kontrakty, a ci nadal nie znaleźli nowych klubów. Kto jest do wzięcia za darmo nawet po zamknięciu okienka? Witajcie na kanale betfan, z tej strony Tomek Witas. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Postanowiłem stworzyć ekipę złożoną z najlepszych piłkarzy, którzy pozostawali bez klubu na dzień siódmego października. Wyszła z tego całkiem porządna drużyna, która w topowej lidze mogłaby powalczyć o awans do europejskich pucharów. Bramkarzem w takiej drużynie zostanie Daniel Subasic, Chorwat, który po ośmiu latach pożegnał się z A S Monaco. trzydziestopięciolatek w dwa tysiące dwunastym roku trafił do księstwa z Hajduka Split za milion euro i rozegrał w Monaco prawie trzysta meczów. Wygrywał z nim Mistrzostwo Francji w sezonie szesnaście siedemnaście, grał w półfinale Ligi Mistrzów. Wicemistrz świata pozostaje bez klubu od pierwszego lipca. Wstępnie mówiło się o zainteresowaniu zespołów z krajów arabskich, ale na razie żaden się nie zdecydował. A przed golkiperem jeszcze dobre trzy lata grania. Idziemy do linii obrony i tam na prawej stronie Nathaniel Clyne. Czternastokrotny reprezentant Anglii ostatnio grał w Liverpoolu, który pięć lat temu zapłacił za niego osiemnaście milionów euro. Clyne'a zniszczyły kontuzje i problemy pozaboiskowe. Była tajemnicza kontuzja pleców, zerwane więzadła, ale i plotki o zabronionych substancjach. W sezonie osiemnaście dziewiętnaście był na wypożyczeniu w Bournemouth. sto osiemdziesiąt pięć meczów w Premier League nie pomogło. Dziś dwudziestodziewięciolatek szuka zatrudnienia. W środku były piłkarz między innymi Realu Madryt Ezequiel Garay. Argentyńczyk ostatnio grał w Walencji, która ma jednak spory problem organizacyjny. trzydziestotrzylatek ma w swoim C V także Zenit i Benfikę. dwieście jeden meczów w La Liga, trzydzieści dwa w reprezentacji Argentyny, wicemistrz świata z dwa tysiące czternastego roku. Teraz jednak poza futbolem. Obok niego przedstawiciel niemieckiej myśli piłkarskiej Daniel Schwab, który jednak w kadrze nigdy nie zadebiutował. Trzydziestodwulatek grał we Freiburgu, Bayerze Leverkusen, Stuttgarcie i P S V Eindhoven. Prawie dwieście meczów w Bundeslidze, ponad sto w Eredivisie. W tym składzie znalazł się jednak trochę dlatego, że brakowało lepszego kandydata. Patrząc na C V, spokojnie odnalazłby się w średniaku Ligi Tureckiej. Ostatni element defensywnej układanki to kładło Asamoah, do niedawna gracz Interu Mediolan. Gańczyk to nie byle kto. Wcześniej grał także w Juventusie, z którym zdobył sześć tytułów mistrza Włoch. Czy był kluczową postacią? Nie, ale łącznie w Serie A zaliczył dwieście siedemdziesiąt spotkań. Wiele także w barwach Udinese, gdzie grał przed transferem do Juve. Ma mimo wszystko dopiero trzydzieści jeden lat, gdzieś powinien się odnaleźć. Na prawej stronie pomocy wielki i niespełniony talent Alen Halilović.
Chorwat w wieku osiemnastu lat był kupowany przez Barcelonę za pięć milionów euro. W pierwszej drużynie rozegrał tylko jedno spotkanie i zaczął krążyć. Po dwóch latach sprzedany za taką samą kwotę do H S V Hamburg, którego też nie podbił. Podobnie jak U D Las Palmas, A C Milan czy Heerenveen. W wieku dwudziestu czterech lat znalazł się na dużym piłkarskim zakręcie. Cztery lata starszy jest Jack Wilshere, z którym ostatnio kontraktu nie przedłużył West Ham United. Wychowanek Arsenalu był włączany do dorosłej drużyny już w dwa tysiące ósmym roku, mając zaledwie szesnaście lat. Blisko dwieście meczów w Kanonierach, wypożyczenia do Boltonu, kilka lat później także do Bournemouth. W dwa tysiące osiemnastym roku za darmo odszedł do West Hamu, a dziś nie ma klubu. Dlaczego? Dobrze zapowiadającą się karierę zniszczyły głównie kontuzje. trzydzieści cztery mecze w kadrze Lwów Albionu też robią wrażenie. To co? Turcja czy kraje arabskie? A może Stany Zjednoczone? Kto przychodził z Japonii do B V B za grosze i szybko zrobił furorę? Shinji Kagawa. Dobry czas w Bundeslidze zaowocował transferem do Manchesteru United, gdzie jednak nie wyszło. Spędził tam dwa lata i wrócił do Dortmundu za osiem milionów euro, czyli połowę kwoty, za którą odchodził. Potem było wypożyczenie do Besiktaszu i rok temu odejście do Realu Saragossa. trzydzieści jeden lat, blisko sto meczów w kadrze Japonii i ponad czterdzieści goli w Bundeslidze. Taki bagaż doświadczeń, ale co dalej? Na lewej stronie pomocy umieszczam kolejnego piłkarza, który zapowiadał się na gwiazdę, czyli Samira Nasriego. I przez chwilę taką gwiazdą był. Mając dwadzieścia jeden lat odchodził z Marsylii do Arsenalu. Po trzech latach za prawie trzydzieści milionów euro trafił do Manchesteru City. Jego regres zaczął się w dwa tysiące trzynastym roku, a nigdy nie był to piłkarz, którego można było zaliczyć do ułożonych. Grał też w Sewilli, Antalyasporze, West Hamie i Anderlechcie. W dwa tysiące osiemnastym roku został zawieszony na rok ze względów dopingowych. Dwukrotny mistrz Anglii ma już trzydzieści trzy lata. Kto w ataku? Po pierwsze Daniel Sturridge, czyli zawodnik, który z tego grona na kontuzjach stracił chyba najwięcej czasu, bo prawie osiemset dni, ponad dwa lata. Mimo wszystko w barwach Manchesteru City, Chelsea czy Liverpoolu strzelił siedemdziesiąt siedem goli w Premier League, której był też mistrzem. Ponadto dwa razy podnosił Puchar Ligi Mistrzów. Ostatnio jednak West Brom i Trabzonspor. Pytanie, czy trzydziestojednolatek ma szansę na coś jeszcze? Brakuje nam ostatniego elementu układanki, a nim zostaje typowy Jugol Mario Mandzukic. Chorwat ostatnie pół roku spędził w Al-Duhail w Katarze. Wcześniej jednak ponad sto meczów w Bundeslidze i Serie A. Zdecydowanie największy piłkarz w tym zestawieniu, choć już trzydziestoczteroletni. Cztery razy mistrz Włoch, dwa razy mistrz Niemiec, do tego Liga Mistrzów.
Mandzukicia nawet nie trzeba przedstawiać i ten klucz powinien jeszcze jakieś drzwi otworzyć. Tak wygląda nasza cała jedenastka i patrząc na potencjał ludzki, na indywidualności jest to zespół na dobre granie w topowych ligach. Choć patrząc na wiek i historię, byłaby to drużyna mocno zmęczona i nasycona. Najwyżej wyceniani przez portal Transfermarkt są Klein i Sturridge, obaj po osiem milionów euro. Do zestawienia nie załapali się Antonio Valencia, Pablo Zabaleta, Alexandre Pato, Seydou Doumbia czy mistrz Anglii z Leicester City Andy King. Pytanie, kto i kiedy postanowi tych piłkarzy zatrudnić? Wcielcie się w rolę trenera czołowego polskiego klubu i dajcie znać, którego z tych piłkarzy wy chcielibyście u siebie zatrudnić. Ja stawiam na Mario Mandzukicia. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia niebawem.